Troszeczkę siły z pleców. Musimy się wygiąć plecami i odwrócić bioderka w stronę tego przeciwnika.
Technika z adeptami naszej nowej grupy 7-11 lat.
Zobaczcie, jeżeli tego nie zrobię, to uderzenie skończy się tutaj, ja go nie trafię. Dołożę plecy, to nasz cel oddala się o parę centymetrów. Rozumiecie? Zaczynamy. Naliczenie. Pozycja. Jak będę mówił pozycja walki, to wszyscy to przyjmują? Wojtuś, nóżki równolegle do siebie. Troszkę bardziej. O. I lecimy. Lewy prosty. Raz.
No to zależy, gdzie uderzył to.
Dwa. Trzy. Cztery.
Zapraszamy do szkoły walki Ząbki.
Od razu ręka wraca do głowy. Nie opuszczamy. 5.
Do grupy wiekowej 7-11 lat.
6. 7. 8.
Zajęcia ogólnosportowe,
Dobra?
kickboxing box.
9. 10.
Wtorek, czwartek, godzina 17:30.
Zmiana, prawa nóżka, zostajemy w tej pozycji. Lewa zostaje w górze. Prawa, pamiętajcie, że musi wrócić do policzka.
Więcej informacji
Nie opuszczamy.
na stronie internetowej
Więc stąd uderzę tak.
Przyjmujemy pozycję, podginamy kolanka, zasłaniamy główkę.
www.szkolawalkizabki.pl, jak również na TikToku, Instagramie oraz Facebooku pod taką samą nazwą.
Prawa ręka, myślimy o niej i uderzamy prawą. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Ta jest prawa, to uderzę.
5.
Sport to nasza pasja.
Uderzamy ręką z tyłu, co jest teraz.
Motywacja to nasza siła.
6.
To ręką uderzamy.
Zapraszamy.
Drugą.